Cześć, ja jestem Julia z Metropolia Bydgoska kropka p l i dzisiaj zapytamy bydgoszczan, jakie mają plany na ten weekend i na Halloween. Cześć dziewczyny, mogę zapytać, jakie macie plany na ten weekend?
E, <laughs> jakie mamy plany?
Będziemy się uczyć.
Zdecydowanie nauka.
Nauka.
Zdecydowanie.
A skoro nauka na ten weekend, to czy na przyszły tydzień, na Halloween macie już jakieś plany?
Ja pracuję.
Pracujesz, a ty?
E, planowałyśmy się spotkać, ale właśnie się dowiedziałam, że przyjaciółka pracuje, <laughs> więc...
Czyli praca i nauka.
Tak.
E, odpocząć i iść na grzyby.
E, Siedzieć z dzieckiem w domu i mieć wszystko w nosie, ale trochę pisać licencjat.
Jasne. A na Halloween w takim razie może jakaś impreza, czy jakieś wyjście się szykuje?
No, kupuję dynię i wsadzam dziecko w dynię i ma przy- jeszcze taki kostium na Halloween, że będzie wyglądać cała jak dynia, łącznie z bucikami.
Jasne.
I do tego zdjęcia idą.
Cześć, czy mogę zapytać, jakie masz plany na ten weekend?
Ym, na ten weekend myślę, że będę na pewno grał na komputerze, a tak to nie mam żadnych planów.
Praca i w niedzielę odpoczynek po pracy.
Jasne. A skoro teraz nie ma takich konkretniejszych planów, to co robi pan w Halloween?
E, myślę, że pójdę na jakieś Halloween. Na razie jeszcze nie mam konkretnych planów, jeszcze nie wiem, za co się przebiorę, także zobaczymy.
Na ten weekend jadę w okolice Żnina z moją dziewczyną na osiemnastkę jej przyjaciółki.
Jasne. A na przyszły tydzień, na Halloween, może macie jakąś plan, jakąś imprezę czy wydarzenie kulturalne w Bydgoszczy?
Nie, to nie planowałem jeszcze czegoś takiego.
E, nie mam jeszcze <laughs> żadnych.
Jasne. A na Halloween co pani robi?
E, wyjeżdżam.
A gdzie, jeśli mogę zapytać?
Do Londynu.
O, to ciekawe plany. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Plany na ten weekend?
E, nauka.
Nauka, jasne. A na następny tydzień, na Halloween, jakie plany?
E, nauka.
Wyjazd zagraniczny i wygrzanie kości.
Dobry, czy mogę pana zapytać, jakie plany na ten weekend?
Ambitne. Przede wszystkim Collegium Medicum w Bydgoszczy żegna absolwentów Wydziału Farmaceutycznego o kierunku farmacja, analityka medyczna, kosmetologia. I najważniejsze pytanie jest takie, aby oni zostali w naszym pięknym mieście Bydgoszcz.
Jasne, dziękuję bardzo za odpowiedź.
Do pracy idę.
Do pracy. A czy na Halloween w takim razie może jakieś plany konkretniejsze?
Yy, tak, idę z bratem zbierać cukierki.
Na pewno dużo czytać i odpoczywać.
I oglądać dużo filmów.
Jasne, a na Halloween macie jakieś plany, jakieś wydarzenie kulturalne czy impreza w Bydgoszczy?
Pewno oglądanie horrorów.
Dokładnie tak samo.
Razem.
Tak.
Zamierzam siedzieć w domu, uczyć się, czytać książkę e, i przyjeżdża moja przyjaciółka z Krakowa, więc na pewno się z nią spotkam.
Plany na ten weekend? Jadę do dziadków i jadę wymienić opony w aucie.
Jasne. A na Halloween jakieś plany, impreza czy coś takiego?
Tak, idę do koleżanki.
Jasne, dziękuję za odpowiedź.
E, iść na imprezę halloweenową.
Jasne.
W sumie tak samo.
Ja mam plan być w Barcelonie, więc...
Jasne.
A ja się będę opiekować psem.
Bardzo intensywnie odpoczywać.
Mhm, rozumiem. A na Halloween jakieś wydarzenie kulturalne, czy jakaś impreza się szykuje ze znajomymi?
E, a są niewielkie plany, ale jeszcze wszystko w trakcie przygotowań, także e, będzie się trochę działo, ale tak pozytywnie.
A wy jakie macie plany na ten weekend? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Jeżeli interesuje Was lista wydarzeń, to znajdziecie ją u nas na portalu. Do zobaczenia!